Witam serdecznie wszystkich widzów, tym bardziej moich widzów, tym bardziej moich subskrybentów, wielbicieli, tych, którzy dają łapki, komentarze, którzy oglądają, oraz tych nowych widzów i wszystkich, wszystkich innych. Dobrze, dzisiaj mamy dziewiątego sierpień, środa, więc po raz kolejny właśnie chciałem skromnie przypomnieć, że nikt, nikt z pracowników, urzędników, tych oficjalnych, a tym bardziej tych ściśle tajnych, takich zakamuflowanych, po cywilu, tych na pół etatu, czy na ćwierć etatu, czy jeszcze na mniejsze cząstki etatu, a tym bardziej tych, którzy nigdzie nie figurują, bo są takimi tajnymi, super tajnymi agentami trzeciej R P, w cudzysłowie państwa polskiego, ponieważ proponuję szerzej widzieć to zagadnienie i to określenie państwo polskie, czyli te dwa wyrazy pisane w cudzysłowie, bo tak naprawdę tu można różne prace naukowe i profesorskie pisać pod tytułem czym jest państwo polskie, jak to rozumieć, co się w czym zawiera, co się w niczym nie zawiera, czy to jest tak, czy jest inaczej, czy to jest któraś tam R P, czy to jest kraina szczawiu i mirabelek, czy to jest Zielona Wyspa, czy to jest druga Japonia, czy to jest Bantustan, czy to jest no, kraina wiecznej szczęśliwości, czy to jest nie wiadomo jaka kraina, czy to jest rzecz albo rzeczy pospolita i tak dalej, i tak dalej, bo to, kochani, nie jest to dokładnie tak samo wyraz lub literki wszystkie lub pojedyncze literki w nazwie własnej jakiejś korporacji handlowej lub jakiejś takiej innej niż handlowa lub jakiejś organizacji i tak dalej, i tak dalej, ok? Więc właśnie to jest właśnie kluczowe, jakie są wszystkie znaki interpunkcyjne, cyferki, literki, dwuznaki, O, E, C, G, w Strzebrzeszynie, chrząży brzmi w Trzcinie, czy jakoś tak. Więc tu jest być może kluczowe, aby to ogarnąć i ustalić, Na ponad tysiąc procent pewności co najmniej, czy to jest Rzecz Pospolita lub wyraz bardzo podobny, łudząco podobny Rzeczy Pospolita. Rzecz, jedna rzecz albo ileś tam rzeczy, rzecz lub rzeczy. Więc właśnie w skrócie tutaj ogarniając to chociaż tak sobie najlepiej posługiwać się określeniem państwo polskie w cudzysłowie. Ok? Dobrze, więc państwo polskie obecnie na przykład od tam dwa tysiące czternastego, od tego roku, jeszcze wcześniej, nie reprezentuje mnie. Ok? Jeszcze raz. Państwo polskie nie reprezentuje mnie wcale. Jeszcze raz. Państwo polskie nie reprezentuje mnie wcale. Wcale. W żadnej jakiejś dziedzinie, w żadnej kategorii, nawet w najmniejszej. Ok? Czy to jest jasne, zrozumiałe i tak dalej. Jeszcze raz. Państwo polskie nie reprezentuje mnie wcale, moich interesów, moich dążeń, moich celów w życiu, mojej szczęśliwości w życiu lub czymkolwiek by to nie było. Ok? Ani moich dzieci też państwo polskie nie reprezentuje, ani mojej rodziny państwo polskie nie reprezentuje. Uf! Czy to jest mniej więcej jasne, zrozumiałe, gdyby co to do trzydziestu dni od opublikowania tej informacji publicznej, gdyby ktoś czegoś nie rozumiał, chciał się dopytać, coś wyklarować, wyjaśnić, coś może być niezrozumiałe i tak dalej, więc zapraszam w terminie do trzydziestu dni o pytania, komentarze, uwagi, spostrzeżenia i tak dalej, i tak dalej. Dobrze, więc już to tłumaczę bardziej tak precyzyjniej. Jest coś takiego, taki, nie wiem, taki zwyczaj, tak jest przyjęte i tak dalej, że Żywy człowiek w jakiś dziwny sposób nie może siebie sam reprezentować albo ma zabronione przez kogoś, aby sam się reprezentował, ok? Więc tam musi być tam jakaś nadbudówka polityczna, bo tak to się nazywało, jakaś organizacja, jakaś struktura i tak dalej, i tak dalej, która rościłaby sobie prawo do tego i chciałaby tak, aby było, żeby mnie reprezentować. Ok? Tylko że ja nie chcę, aby ktokolwiek i gdziekolwiek przed jakimkolwiek forum mnie reprezentował. Ok? Ja nie chcę, nie życzę sobie tego i nie mam z nikim żadnej umowy podpisanej na jakiekolwiek doradztwo biznesowe, polityczne, społeczne, kościelno-modlitewno-religijne i tak dalej, i tak dalej. Po prostu nie mam żadnej zgody zawartej z kimkolwiek, z czymkolwiek, z jakąkolwiek osobą cywilną, prawną, z jakimś dowodem osobistym, plastikowym, z jakimś paszportem prawdziwym lub podrobionym, plastikowym lub papierowym, z jakąkolwiek osobą prawną czy U F O, o, ufolutkiem, tak, bo, bo od jakiś tydzień, dwa lub trzy już Ziemianie stwierdzili mniej lub bardziej oficjalnie, że są ufolutki wśród nas i że ufolutki istnieją i tak dalej, i tak dalej, więc, więc żadne ufolutki też mnie nie reprezentują. No, no właśnie. A ciekawe, przed kim te ufolutki niby, niby miałyby mnie reprezentować, ok? Przed kim? Przed jakimśkolwiek międzygalaktycznym forum czy coś? Taka ciekawostka. No właśnie, czyli nie mam podpisanej żadnej umowy z jakąkolwiek organizacją społeczną, państwową, kościelną, religijną, modlitewną, charytatywną, jakąś organizacją pożytku publicznego, organizacją pozarządową i tak dalej, i tak dalej. Ok? Po prostu nie mam z nikim podpisanej żadnej umowy oficjalnie, a tym bardziej nieoficjalnie, w sposób spisany lub niespisany na gębę, czy jakoś tak. Nigdzie mojego pod-, podpisu nie ma, żeby ktokolwiek mnie reprezentował na jakiekolwiek usługi doradcze, pomocnicze, biznesowe, bankowe, okołobankowe, okołobiznesowe, okołogospodarcze, okołopolityczne, polityczne i tak dalej, i tak dalej, ok? A jeśli jest taka umowa, to proszę mi to ładnie przed oczy pokazać mi tą umowę, treść tej umowy i mój podpis, i gdzie to było podpisane, w jakim ofisie, w jakim biurze, gdzie, w jakiej miejscowości, w jakim mieście, w jakim państwie, na jakim kontynencie i tak dalej, i tak dalej, ok? Po prostu kwity pokazać mi na mnie, pokazać mi please, bitte, proszę, wszystkie umowy, gdzie ja się podpisałem jeszcze świadomie i treść tej umowy i nagłówek, czego ten deal, to joint venture, ta umowa by, by dotyczyła, na jakie usługi, produkty, doradztwo, czymkolwiek by to nie było, na co ta umowa by była, do czego ja się niby zobowiązałem, żeby ten ktoś rządził mną i wykonywał jakieś czynności za moją zgodą, wiedzą dla mnie, bo jakaś umowa jest na doradztwo pomiędzy mną a tym mitycznym kimś, tą jakąś organizacją i tak dalej. Często się właśnie zdarza, że drugą stroną medalu, drugą stroną umowy jest jakaś organizacja. Na przykład to jest organizacja albo jakaś y, modlitewno-medytacyjno-religijna. Może tak być. I tam jakieś, nie wiem, zrzutki się daje lub ra- raz w tygodniu coś tam się daje. Być może to jest niedziela, taki dzień payday, wypłaty tej organizacji, że co niedziela tam się coś daje.
Tak około godziny dwunastej na przykład, albo w jakichś innych godzinach, ale to może być niedziela, taki dzień tygodnia lub jakiś inny dzień. Lub organizacja ściśle mm, mm, jakaś społeczna, państwowa. I na przykład tutaj nazwę państwa sobie proszę, tam każdy z Was sobie tutaj ładnie umieści nazwę państwa, która Wam pasuje. Tutaj dla przykładu case study number one, przypadek numer jeden, bierzemy na tapetę trzecia R P slash państwo polskie, że niby trzecia R P, państwo polskie mnie reprezentuje i w moim imieniu coś tam robi, niby dla mojego dobra. Te usługi jakieś doradcze, biznesowe, polityczne, gospodarcze, modlitewno, jakieś tam inne, że to niby są dla, dla mojego dobra i że jakaś określona grupa doradców, konsultantów, doradców klienta, czy jakoś tak to może się nazywać, że jakaś grupa mówi mi, co ja mam robić, bo oni wiedzą najlepiej dla mnie, co, co będzie dla mnie najlepiej, żebym ja to robił, bo oni wiedzą, co jest dla mnie najlepsze. <clears throat> No dobrze, ale załóżmy, skąd ta grupa jakaś doradcza, biznesowa, prywatna lub nie, może wiedzieć, co jest dla mnie najlepsze, czego ja chcę. Jeżeli oni to jakoś, jakieś zrobili badania, szklana kula, wahadełko, czy, czy jakieś takie inne metody zgłębienia prawdy, zgłębienia przyszłości i tak dalej, istnienia właśnie, że właśnie ta organizacja sama wie, co jest dla mnie najlepsze, ok? Czy to jest jasne? Jeśli ja załóżmy nikomu się nie zwierzałem, nawet na, na spowiedzi, co jest dla mnie najlepsze i tak dalej, więc załóżmy nikt nie wie, jakie są moje plany, cele życiowe, dążenia i tak dalej, co ja chcę w życiu osiągnąć, co chcę robić, na jakim etapie jestem w życiu i tak dalej. Więc załóżmy, jeśli nikt tego nie wie, a tym bardziej żadna organizacja typu Państwo Polskie, typu Trzecia R P, typu, typu PiS, typu jakieś inne bratnie czy siostrzane lub koalicyjne organizacje do PiSu na przykład, czy po prostu jeśli nikt z nich w tej w stolicy, w jakimś chlebie wirtualnym, bo tam w tej stolicy, stolica, okej, stolica, to tam na ulicy Wiejskiej, taka ulica Wiejska jest w sposób wirtualny. Może być w realu, w rzeczywistości i tak dalej, ale może być y, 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 realnie to wszystko lub wirtualnie, ok? Więc y, Na wirtualnej ulicy Wiejskiej w tej stolicy jest taki wirtualny chlew. I tam mogą być jakieś osły, jakieś świnie przy korycie lub osły przy korycie, a te świnie się już nażarły. Przy tym korycie już tak tup, tup, tup odeszło od tego koryta, ok? Że jakaś grupa świń wirtualnych przy tym wirtualnym korycie w stolicy, że załóżmy oni mają patent albo monopol, nie wiem, na prawdę lub na kłamstwo, na szklaną kulę lub na kulę z plastiku, czyli na jakąś taką kulę, która nie jest szklaną, że oni znają przyszłość po prostu i że oni wiedzą, co jest dla mnie najlepsze, ok? Nikt tego nie wie poza mną, oczywiście. Więc po prostu tym bardziej nikt nie może wiedzieć, co ja po prostu robię i co chcę osiągnąć. Więc po prostu nikt nie może wiedzieć tego lepiej ode mnie i nikt nie może po prostu y, tego wiedzieć, a tym bardziej dobrze mi doradzić. W porządku? Teraz zmierzamy do tego, czym jest doradzanie, że może być takie jakieś kiepskie, takie byle jakie doradzanie, takie, takie średnie, pół na pół, no już takie trochę lepsze doradztwo od takiego jakiegoś średniego, potem jeszcze ciutkę lepsze od tego lepszego, no po, potem już takie całkiem, całkiem doradztwo, potem next level, następny szczebel już takie znacznie, znacznie lepsze, potem jakieś takie dobre, potem już takie full wypas, potem jakieś super wypasione, potem jeszcze jakieś takie doradztwo z turbo doładowaniem, takie już naprawdę tysiąc procent normy, tak jak y, turbo dopalacze, turbo w samochodzie czy, czy w ciągniku, na przykład w Ursusie. Do Ursusa też można turbo założyć i będzie miał odlotowy dopalacz ten traktor czy coś, więc takie jakieś super doradztwo naprawdę, które się nie myli, które chce jak najlepiej dla, dla podatnika, dla obywatela, dla towarzyszy i tak dalej, i tak dalej. Więc nikt tego nie wie, co ja chcę osiągnąć, więc po prostu nikt żadnego mojego portretu psychologicznego nie ma i tak dalej, więc po prostu nie może mi doradzać jak najlepiej dla mnie, tak aby było to dobrze, bo nikt nie wie, czego ja chcę i do czego dążę. Więc po prostu tym bardziej nie mam z, z nikim podpisanej żadnej umowy na jakiekolwiek usługi doradcze. A tym bardziej ktoś, kto, no, kto, no, Nie wie, co doradzać. Więc jak jakaś grupa doradców nie ma zadania przed sobą doradczego na usługi doradcze, tak aby załóżmy dla tego biznesmena, dla tego towarzysza, dla tego obywatela, dla tej istoty, dla tamtej, jeszcze w innym kierunku po prostu, żeby jak najlepszą poradę dać, ok? Więc, więc ja sam się reprezentuję, bo robię to jak najlepiej. Czy to jest jasne? Każdy z nas powinien sam siebie reprezentować, bo państwo jako organizacja, mniej lub bardziej przestępcza i tak dalej, po prostu źle nam doradzi, źle doradzi. To po co zła porada jakaś biznesowa, jeśli załóżmy można zejść na manowce, można stracić tam coś i tak dalej, i tak dalej, ok? Więc ja sam siebie reprezentuję, bo ja wiem, w którym kierunku mam sobie doradzać, ok? Więc trzecia R P, szacowny pan Jarosław Kaczyński, szacowny pan Zbigniew Ziobro, szacowny pan Mateusz Morawiecki, szacowny pan Andrzej Duda, szacowna pani Beata Szydło, szacowni czterystu sześćdziesięciu posłów oraz ich stu kumpli i kumpelek w Senacie, cała wierchuszka Sejmu, Senatu oraz wszyscy ministrowie, zastępcy ministrów, superdoradcy tych ministrów, premiera też i tak dalej. Więc oni mi nie doradzają, bo nie mamy kontraktu, nie mamy umowy na to. I po prostu widzę, że oni są niekompetentni. Tak jak prezes, dać prezesowi mikrofon, to on takie rzeczy potrafi do mikrofonu na tych różnych przemówieniach ludowych mówić, że aż czaszka paruje po prostu, że to jest nieakceptowalne. Normalnie biznesowo to by na kopach można być z roboty wywalonym, otrzymać karę i jeszcze no, ewentualnie od szkód i strat jakieś zadośćuczynienie po prostu za tego typu doradztwo i tak dalej. Tym bardziej jeśli no, tam mogą być różne nieciekawe rzeczy, uczynki popełniane, takie nieciekawe, lub grzechy, albo przestępstwa i tak dalej, albo świadome działanie na moją szkodę, Po owocach ich poznacie, po uczynkach ich, ich poznacie. Więc po prostu widzę, jak działa państwo polskie i wierchuszka państwa polskiego i urzędnicy państwa polskiego, no to no porażka, porażka, po prostu czerwona kartka dla nich i tak dalej. Jeszcze maksymalna kara, ile tylko można im kary dać po prostu, ok? Dobrze, więc sam się reprezentuję, nie mam z nikim żadnej umowy, a tym bardziej z trzecią R P albo z R P y, podpisaną z PiSem, y, z państwem polskim w jak najszerszym znaczeniu tego słowa. Nie mam żadnej umowy podpisanej z nimi na doradztwo jakiekolwiek, na usługi, produkty i tak dalej, więc jesteśmy równoprawnymi podmiotami na tej scenie tutaj światowej, równoprawnymi. Ok? Przy okazji chciałem zadeklarować ponownie, że nie mam myśli samobójczych, nie planuję odejść z tego świata, nie planuję popełnić samobójstwa, nie leczyłem się psychiatrycznie, żadnych leków ym, różnego typu i tego typu nie, nie przyjmuję, ym, działających na, na psychę, na układ nerwowy i, i, i tak dalej. Żadnego seppuku, harakiri ani samobuja nie zamierzam sobie zrobić. Mam dobry humor, więc chcę tutaj na tej ziemi żyć. Nie zamierzam poślizgnąć się na skórce od banana, więc jestem zdrowy i, i nie planuję odejść z tego świata. Nie mam myśli samobójczych. Ok, dzięki.